Siemanko mięsożercy, dzisiaj pokażę Wam kolejną wędlinę, którą przygotujecie w domowej kuchni bez wędzarni, bez jakiegoś profesjonalnego sprzętu wędliniarskiego, tylko i wyłącznie z tymi narzędziami, które znajdują się w Waszych kuchniach. Czyli w tym przypadku będzie to garnek, nóż i jakieś miski. A co najlepsze, będzie to ekspresowa wędlina, którą przygotujecie w siedemnaście minut. No i dobra informacja dla fit świrów, będzie wykonana tylko i wyłącznie z mięsa z piersi kurczaka, czyli dosłownie same białeczko. trzydzieści jeden gramów białka na kilogram wędliny. I do tego bez konserwantów. A jeżeli interesuje Cię wyrób właśnie takich wędlin w domowych warunkach, w domowej kuchni, bez profesjonalnego sprzętu wędliniarskiego, to koniecznie sprawdź mój kurs, który ma premierę dziesiątego marca, a więcej informacji o tym kursie i o e-booku znajdziesz pod tym wideo. Tyle słowem wstępu, już Ci pokazuję krok po kroku, jak taką wędlinę przygotujesz u siebie w domu. Partnerem kanału jest firma Jelux Polska, producent jelit naturalnych oraz Dobre Mięso. Wyszukiwarka lokalnych dostawców mięsa w Twojej okolicy. Linki do partnerów w opisie pod filmem.
Jak zawsze przepis w formie tekstowej oraz pełną listę składników znajdziesz na mojej stronie w w w kropka co z mięsa kropka p l, także nie musisz nic zapisywać, wszystko tam jest fajnie zebrane w całość. No dobra, to zaczynamy. Ja sobie odpalam stoper i zaczynam. Będzie bez cięć, także trochę tu pooperuję kamerą. O, będzie ok. Zaczynam od kurczaka. Tutaj mam przygotowane cztery piersi z kurczaka, które teraz muszę po prostu je oczyścić. Z tych pozostałości to są jakieś kostki, chrząstki. To wszystko wycinam i od razu sobie tego kurczaka będę ważył, żeby wiedzieć, ile jego jest. Żeby później po prostu te przyprawy odpowiednio dobrać. Dobra. Akurat mi się trafiły takie piersi z, z jakimiś chrząstkami, więc no muszę chwilę poświęcić, żeby to powycinać. Raczej jak kupicie w markecie, to one takich rzeczy nie mają, więc nie trzeba się później z tym bawić. O, tutaj też. No, dojdzie mi z dwie minuty na oczyszczenie tego. Może więcej. Ale dobra, już nie ma. Tutaj coś jest.
Dobra, no i ostatnia. Pędliczkę wytnę. Ok. Tutaj jest cały czas jakieś są. Dobra. Dobra, tego się pozbywam. I teraz tak, od razu sobie to od razu sobie to zważę. No i tak. W kostkę. Po prostu od razu taka, żeby pasowała do maszynki, żeby można było to łatwo zmielić. Pół kilograma. siedemset trzydzieści. Chyba kilogram będzie. O, jeszcze tu się trafiło. Tego nie potrzebuję. Dobra, jest równo kilogram, dosłownie. cztery minuty na pokrojenie mięsa. Więc teraz tak, kilogram, no to pora teraz e, zmielić to mięso. O, pies mi się tam bawi kapciem. Mam nadzieję, że nie będzie tego słychać. Dajemy dalej, miska. Jeżeli chodzi o mielenie, no to kurczaka zmielę na sitku siedem milimetrów. Potem o, o ładnie. Tego by nie było. Tak, zmielę na sitku pięć milimetrów, też jedną trzecią. Na sitku dwa milimetry, jedna trzecia. No i na tym sitku grubym siedem milimetrów też jedną trzecią gdzieś. Luna! Hałasuje tym kapciem. No dobra, to mielimy kurczaka.
Część zmielona, wymieniam sitko. Będę stopniowo w dół schodził. No i kolejne. Takie drobne, dwa, dwa i pół milimetra to jest bodajże. Mhm. Nie ta wtyczka. Dobry jest. Chciałem odłączyć maszynkę, odłączyłem lampę. A maszynka na bok. Mamy gotowe zmielone mięso, więc pora całość przyprawić. Będzie łatwo obliczyć. Mhm. Jak się przygotowałem, widzę, że waga też coś nie działa. O, jest. Dobra, więc baza. Baza, baza będzie sól. Sól ważona, niejodowana. No i daję tutaj jakieś szesnaście gramów na kilogram. Robimy bez konserwantów, czyli bez dodatku peklosoli.
Do tego odrobina białego pieprzu. dwa gramy w zupełności wystarczą. Ma być delikatna ta wędlina. No i pół grama mielonej kolendry i dwa gramy czosnku granulowanego. Gotowa mieszanka. No i leci do mięsiwa całość. No i teraz pozostaje to dobrze wyrobić. Dobra, ręką, będzie szybciej. Żeby te przyprawy się połączyły. No i żeby te mięso puściło taki klej, można powiedzieć. Zaczęło się tak ciągnąć. Nabrało kleistości, żeby po prostu fajnie się później skleiło w tej kiełbasie, w tej wędlinie. W sumie no, kiełbasa to będzie, bo mielone i w osłonce. Dobra, fajnie się, fajnie się już klei. Więc tyle wystarczy. Przechodzimy do nabijania. Ile tu jest? Bo mi stoper się wyłączył. Jakieś dziesięć minut. Szybko ręce umyć. Dobra, teraz zostały jeszcze... Jaki czas? jedenaście czterdzieści pięć. Teraz zostało jeszcze e, osłonki. Ja już tutaj mam przygotowane osłonki, e, barier, osłonkę barierową. E, ją trzeba jakieś trzydzieści minut moczyć w ciepłej wodzie, dlatego ja to zrobiłem przed nagraniem. E, no bo nie ma sensu, żeby to się tyle czasu moczyło, bo no nie ma sensu po prostu czekać. Dlatego e, namoczona już jest. Ona dzięki temu się plastyczniejsza, plastyczniejsza zrobiła. O, można ją gnieść bez problemu, teraz będzie można ją napełniać. No to są właśnie takie specjalne do wyrobów, do wyrobów parzonych między innymi. Dobra, przechodzimy do parzenia, koniec gadania.
Do parzenia, do nadziewania. No i tak, jak wspominałem, będzie to bez sprzętu, tak? Robimy wszystko bez sprzętu, czyli nie nadziewamy maszynką, maszynką, nadziewarką, tylko łyżka. No i jak? Wywijam sobie na lewą stronę, znaczy na lewą, po prostu zwijam to trochę. No i po prostu teraz łyżką napełniam. To, o czym warto pamiętać, to staramy się dobrze ubijać, żeby pozbyć się jakichś tam pęcherzyków powietrza, bo później po prostu będą, będą takie jakieś dziury w tej wędlinie. Niepotrzebnie to będzie jakoś brzydko wyglądało. Ja jeszcze tym sobie to ubiję. To jest do przepychania do mięsa w maszynce do mielenia, ale idealnie się nadaje do ubijania tego. Dalej. Nadziewarką to poszłoby dużo razy szybciej. Dobra, to już dawno było pewnie skończone, ale to też idzie w miarę sprawnie. Jest duża osłonka, dużą średnicę ma, więc... Dobra. To ma. No i co? Teraz jest już nabita. Można ją właśnie tak jeszcze ubić, żeby to się ubiło. Normalnie to bym po, tak um, odwiesił po prostu, zawiązał i odwiesił do osadzenia, żeby to po prostu tak pod siłą grawitacji się samo ubiło fajnie. No ale nie mamy czasu. Robimy wersję przyspieszoną, ekspresową. No i tak mamy dobry czas. piętnaście minut i szynka zrobiona, wędlina.
Dobra. Jest nabite. Teraz tak. Sznurek wędliniarski. Ubieram sobie kawałek. No i po prostu pora ją zawiązać z drugiej strony. Tylko jeszcze dobrze ubiję. Pozbędę się powietrza. O. Dobra. Jest. Sobie robię pętelkę. I teraz tak. No tutaj widać, do końca się napełniła. Tutaj też. No to dokręcam. O, za dużo ta osłonka. No nic. Będzie. Tyle mi i tak tej wędliny wystarczy. Kilogram to na, na tydzień, jak nie więcej. No i co? Najlepiej to tak przełożyć tutaj. W sumie nie. Dobra, tak będzie wygodniej. O, z tej strony. Raz, dwa, trzy, cztery. Już tu się nic nie będzie rozwiązywało. No. I raz zawiązane, dwa i trzy. Dobra, jeszcze czwarty raz, w razie czego. No i koniec. No i dobra, minęło siedemnaście minut i wędlina jest praktycznie gotowa. Jest zrobiona. Więcej pracy tutaj naprawdę nie trzeba wkładać w wykonanie tej wędliny. Teraz wystarczy ją wrzucić. A, dobry jestem. Teraz będziemy mieli problem. Teraz będzie problem. Ale ja wiem, ile mniej więcej taka wędlina się parzy. Tutaj spokojnie dwie godzinki będzie potrzebowała. Wrzucamy ją do garnka i zalewamy wodą. Zalewamy wodą. W całości była przykryta. O, jeszcze brakuje. I jest cała zakryta. No i teraz leci na kuchenkę gazową. Jak to się sparzy, to dokładnie powiem, ile czasu potrzebowała, ale tak naprawdę samo wykonanie to jest siedemnaście minut. No nie będę teraz nagrywał tego, jak się parzy, bo to nie ma sensu, żeby przez dwie godziny mi ta kamera chodziła i nagrywała po prostu bulgoczącą wodę. Dlatego ja ją sparzę i za chwilę pokazuję Wam, jak wygląda po dwóch godzinach parzenia. Podam Wam w sumie dokładnie co do minuty ten czas, temperatura wody, żebyście mogli sobie już nawet bez termometrów to w domach robić. Także widzimy się za chwilę. No dobra, minęło jakieś dwanaście piętnaście godzin. Tą szynkę wczoraj wieczorem sparzyłem, wystudziłem i następnie wrzuciłem do lodówki, żeby już stężała, żeby dosłownie się całkowicie schłodziła. No i jest. Jest gotowa szynka, wędlina jest gotowa. Przygotowanie tej wędliny zajęło mi siedemnaście minut, więc To jest no tyle co nic na, na taką wędlinę. To jest dosłownie chwila czasu i możemy sobie taką wędlinkę przygotować. Jeżeli miałbym właśnie maszynkę, to ten czas to pewnie by było może i dziesięć minut, więc pora sprawdzić, jak ona wygląda. No z zewnątrz to widać tylko osłonkę, no ale zobaczmy, jak wygląda w środku, no i oczywiście jak smakuje. No to chwila prawdy. Tutaj ją rozkroję. Dum, dum, dum. No i tak wygląda w środku. Jeden zostawię kawałek. Ładna struktura. Widać, że to jest po prostu mięso e, zmielone. No, najlepsze jest to, że to jest sama pierś z kurczaka. To jest samo białko. Chudziutka wędlinka. No, ta, podobne są spotykane właśnie w sklepach, tak drobno zmielone z, filet, z fileta z piersi kurczaka. To jest właśnie taka wędlina. Teraz nic, tylko ją pokroić w plasterki, no i można się zajadać. Co najlepsze, no idealna, żeby dobijać sobie białko. Widzieliśmy, jak wygląda z zewnątrz, wewnątrz też przekrój, więc pora teraz oczywiście spróbować. No i plasterek jak plasterek, próbujemy. Bajka. Mega delikatna, łagodna, no jak wędlina z piersi kurczaka. Fajnie się trzyma, pomimo właśnie tego, że jest tylko pierś z kurczaka. siedemnaście minut można przygotować sobie kilogram takiej wędliny. Dosłownie o kilogram to spokojnie na tydzień wystarczy. Wiadomo, całą tą wędlinę robi się trochę dłużej, no bo trzeba ją i sparzyć, i wrzucić do lodówki, no ale samo parzenie, to tam wrzucamy tylko wędlinę i to się samo dzieje, tam nic nie trzeba robić, tak? Tylko poczekać po prostu <laughs> dwie godziny, a następnie ją schłodzić i też poczekać jakąś, e, jakieś te dwanaście godzin, żeby przeleżało w lodówce. I no, dlatego tego czasu oczekiwania po prostu no, no nie wliczam, tak? Bo to no, nie ma sensu. siedemnaście minut na przygotowanie, a naprawdę bez konserwantów, same mięsiwo i przyprawy, no i smak mega. Także polecam Wam taki przepis, bardzo prosty i no i bardzo dobry. Także próbujcie, dajcie znać, jak Wam wyszło. Do zobaczenia, cześć!